No hejka, dzisiaj dość nietypowy challenge, ponieważ będziemy budować domek od tyłu w The Sims 4 oczywiście. Co mam na myśli budując domek od tyłu, to że zamiast zacząć od fundamentów ścian, okien, dachów i tak dalej, później mebli, to zaczniemy sobie od ostatniej rzeczy, którą ja daję zazwyczaj w domkach, czyli będą to dekoracje, następnie będą to meble, później przejdziemy do dodania okien, drzwi, dachu, co może być dosyć śmiesznie, bo nie będziemy mieli do tej pory ściany, no i później będą ściany i później będą fundamenty, jakby zacznijmy po prostu. No ja już tutaj z przyzwyczajenia chciałam po prostu dać fundamenty, ale nie, musimy zacząć właśnie od dekoracji do naszego domku. No i tak się zastanawiam, jak to najlepiej będzie zrobić, żeby to najlepiej wyglądało, bo ja już tutaj muszę tak mniej więcej sobie układ pomieszczeń po prostu w głowie mieć, jakby tak troszkę, więc teraz się zaczęłam zastanawiać, no gdzie może być kuchnia, gdzie może być łazienka, no i po prostu takie rzeczy. Tutaj będziemy musieli koniecznie patrzeć na kratki, bo no wiecie, zazwyczaj jak się daje jakieś dekoracje do kuchni, to zazwyczaj one są przy samej krawędzi tej kratki, czy coś takiego, na tych właśnie naszych blatach. No i wiecie co, żeby sobie troszkę ułatwić sprawę, to ja sobie będę tutaj, po prostu dam sobie tutaj jeden blat. Mam nadzieję, że się nie obrazicie, po prostu to będzie jeden blat, który mi będzie pomagał po prostu przy stawianiu dekoracji na odpowiedniej wysokości po prostu. Ja go później usunę najwyżej. Także tutaj myślę, że będzie odpowiedni po prostu przestrzeń tutaj będzie na zrobienie kuchni. Także ja tutaj zaczynam już stawiać dekoracje do kuchni. Nie wiem, jak tu mam jeszcze to zamiar zrobić trochę, może trochę taką w Elkę polecimy, więc na razie tutaj dałam jakieś po prostu suszarkę na naczynia i zaraz sobie pododajemy jeszcze więcej tych rzeczy. Ja mam nadzieję, że w ogóle pod koniec, jeżeli ja tu już dam fundamenty albo coś w tym stylu, to mi się te rzeczy nie usuną. <laughs> Przynajmniej mam taką nadzieję. Dobra, ogólnie mój plan jest taki, żeby właśnie tutaj w Elkę tak jakby zrobić tą kuchnię, ewentualnie w trochę większą Elkę. Na razie polecieliśmy w tą stronę. Tutaj mam <laughs> zamiar później dać zlew. Tutaj w tej części bym chciała oczywiście ustawić kuchenkę, więc może tutaj właśnie na tą kratkę jedną przeznaczymy kuchenkę i obok tej kuchenki zrobimy tutaj jakieś po prostu rzeczy do krojenia. Najgorsze jest to w tym wszystkim, że nie wiem, jak powieszę jeszcze jakieś po prostu obrazy czy coś takiego, albo po prostu dekoracje na ścianę, no bo po prostu ścian nie mam, no to nie wiem, jak to powiesić z drugiej strony. Tak samo z szafkami górnymi kuchennymi, no bo to będzie trochę słabo może widoczne też. Dobra, mam pomysł na obrazy. Obrazy to sobie normalnie można jakby podwyższać, także <laughs> powiedzmy, że tutaj będzie jeden obraz. Tutaj gdzieś sobie obok tego damy właśnie drugi. Mam nadzieję, że to będzie... Oj, to akurat nie. Chciałam powiedzieć, że to chyba nie będzie przenikać przez ścianę, przynajmniej mam taką nadzieję. Ani nie będzie wisieć gdzieś po prostu w powietrzu, <laughs> nie wiem, to może wyjść ciekawie po prostu ten odcinek. Dobra, będziemy mieli takie coś. Mam nadzieję, że to... Nie, dobra, to jednak może nie ryzykujmy większą ilością przedmiotów tutaj. Właśnie tak tutaj będą się prezentowały te obrazy, a teraz lecimy dalej z dekoracjami do kuchni. Tutaj jeszcze może jakiś garnek sobie po prostu wstawię, żeby po prostu sobie był. Dobra, wiecie co? Na razie ograniczymy się Właśnie tylko do tych dekoracji, bo <laughs> ja się boję, że to później może wyjść trochę źle, w sensie wiecie, o co chodzi, no po prostu mi się tutaj nie będzie nic zgadzało, co ja tutaj chciałam zrobić. Także ja już tutaj sobie usunę ten blat i tutaj w tym miejscu chciałabym po prostu dać stolik. Ja ten stolik, nie wiem, postawię sobie gdzieś tutaj, bo na pewno chciałabym tutaj na ten stół, który będzie niedługo, dać jakiś bukiet kwiatów po prostu, więc ja sobie tutaj właśnie wymierzę wysokość. Tutaj będzie kuchenka, tutaj będą blaty, więc tutaj w tym miejscu można by umieścić jakiś stół, tak mi się wydaje, więc właśnie tutaj na tej wysokości <laughs> będzie kwiatek umieszczony. Tutaj jak widzicie jest na tej samej co praktycznie ten stolik, także nie ryzykujmy z większą ilością dekoracji po prostu, także tutaj będzie stolik, wyobraźcie to sobie swoimi umiejętnościami wyobraźni. Tutaj ogólnie chciałabym wstawić ścianę. Dobra, ogólnie oczami wyobraźni widzę tutaj, że w tym miejscu, w tych dwóch miejscach będą kanapy na trzy kratki, no albo jakoś tutaj, wiecie, o co chodzi, i tutaj będzie jakiś stolik, więc na ten stolik tak mniej więcej możemy sobie postawić rzecz. Dajmy sobie jakiś stolik po prostu prowizoryczny tutaj z tej strony, bo ja bym chciała tutaj dać jakieś lampki czy coś takiego. Także tutaj w tym miejscu właśnie bym chciała, żeby ten stolik był. <laughs> Także jest już lampka, więc jeszcze parę dekoracji tutaj można dać. No i to właśnie będzie jakieś pudełeczko plus jakieś książki, także dobra. Tutaj będziemy mieli już z głowy, bo tutaj właśnie będzie ta kanapa, o której mówiłam. Teraz tak, nie wiem, co z zasłonami trochę zrobić, bo jednak chciałabym, żeby były zasłony na oknach, a wiadomo, że musimy teraz pierwsze zasłony dać, więc chyba będziemy musieli to <laughs> zrobić właśnie. Może użyjemy sobie z takiego licealnych lat, z takich zasłon i właśnie w tym miejscu chciałabym, żeby tutaj może było jedno okno. Kurczę, zapomniałam o rzeczach do kuchni, w sensie jakiejś żaluzji właśnie do kuchni. To może moglibyśmy tak mniej więcej, nie wiem, gdzieś tutaj powiesić tą żaluzję, no powiedzmy, że tu będzie okno <laughs> jakieś. Dobra, jak tutaj będzie kanapa na trzy kratki, to tutaj zostawmy sobie jedną kratkę wolnego miejsca, czyli tutaj byśmy mogli dać jakieś kolejne okno. No i dobra, jak tu będzie kanapa, tu będzie kanapa, to zdecydowanie naprzeciwko tych <laughs> kanap, czyli gdzieś w tym miejscu potrzebny byłby jakiś stolik z telewizorem albo po prostu kominek. O, kominek to może będzie dobry wyznacznik, czyli on by był gdzieś tutaj. Ja sobie tak próbuję oczami wyobrazić i zobaczyć, czy to będzie dobrze. Na razie tego nie będę stawiać. I powiem wam, że to jest trudne. To jest mega trudne. Ale dobra, no jeżeli tu ma być właśnie ten kominek, to tutaj przydałby się jakiś telewizor, <laughs> więc tutaj będzie gdzieś telewizor wisiał. To nie uważam, że to jest mebel, uważam, że to jest dekoracja, także dlatego tak stawiam właśnie w tej kolejności. Dobra, tutaj na gdzieś takiej wysokości może dajmy właśnie jakiś tutaj wazon czy coś takiego, jakąś rzeźbę. No i dobra, jako dekoracja, w ogóle zapomniałam, jako dekoracja to można przecież dywanów jeszcze użyć, więc wydaje mi się, że jak użyjemy standardowego takiego, to tu akurat będzie on dobrze wyglądał, bo będzie na samym środeczku tego naszego pomieszczenia. Stolik kawowy, tak właśnie, jeszcze stolik kawowy nam brakuje, więc ja tutaj sobie gdzieś postawię jakiś jeden i tutaj pododaję dekorację, żeby też tak na tej wysokości samej umieścić. Także tutaj będzie gdzieś <laughs> właśnie w tym miejscu ten stolik, tutaj dałam jakąś książkę, jakiegoś kwiatka. Dobra, żeby dopełnić tą przestrzeń, to na pewno potrzebna jest jakaś lampka koło tej kanapy, może w tym miejscu. Może właśnie sobie postawimy jakąś taką tutaj.
Plus jakieś rośliny koniecznie gdzieś tutaj muszą też się znaleźć. To sobie dajmy takie dwie po prostu. Tutaj chciałabym zrobić raczej przejście, więc tutaj będzie przejście z salonu do korytarza. Ten korytarz można by zrobić taki na dwie kratki, taki podłużny. Tutaj by było wejście właśnie do kuchni z jadalnią. Nie no, ciężko, powiem Wam, że ciężko jest to w ogóle tutaj po prostu wykminić, co gdzie powinno być. Także może te dwie kratki odstępu zrobimy i tutaj bym chciała umieścić na pewno toaletę naprzeciwko właśnie tego. Nie no, powiem Wam, żeby tak, nie, zróbmy tak. Ja sobie tutaj porozdzielam, ja już mam pomysł. Porozdzielam sobie dywanami przestrzeń, którą ja bym chciała dać na dany pokój, bo to inaczej ja po prostu, ja się pogubiłam tutaj, naprawdę. Ja sobie później oczywiście usunę te wszystkie dywany, bo one są akurat słabo. Jakby słabe są po prostu. Także tak, tutaj będzie korytarz. Tutaj będzie korytarz na pewno, który będzie prowadził do tych dwóch pokoi, które przed chwilą zrobiliśmy. Tak, dobra, tutaj będzie wejście do tego domku, więc moglibyśmy już wejście do tego domku zrobić. Czyli na pewno ja bym tutaj chciała umieścić jakieś miejsce, no miejsce na kurtki plus jakieś tutaj lustro do tego wszystkiego. To niech będzie takie i tutaj właśnie będzie wejście do tego pomieszczenia, więc tutaj nic nie będziemy robić. Ogólnie nie chcę tutaj robić drugiego piętra, bo ja wiem, że to <laughs> może wyjść źle, dlatego zrobimy sobie w tym odcinku parterowy domek po prostu. Wydaje mi się, że tutaj w tym miejscu jakby nie będzie przejścia do żadnego innego pomieszczenia, więc można by sobie tutaj najwyżej potem dać jakiś po prostu stolik, właśnie z jakimiś tutaj rzeczami. Dałam tutaj gramofon, dałam tutaj bukiet z kwiatami, tak samo można jeszcze jakąś lampkę dodać. No i dobra, właśnie nad tym miejscem przydałby się również jakiś obraz. To może damy takie, one są akurat z licealnych lat, to akurat to może by fajnie wyglądały, <laughs> to, ale tylko nie wiem, jak to powiesić, żeby to było dobrze. To tak mniej więcej na tej kratce powinno być. O, tak o chyba. Chociaż trochę teraz za wysoko to dałam, dobra, czekajcie. O dobra, tutaj takie obrazy jak najbardziej <laughs> będą fajne. Dobra, tu będzie przejście i tutaj będzie wejście do łazienki. Także ja tą łazienkę też tutaj może, także tak powiem, o właśnie dywanem <laughs> oddzielę, chociaż ten dywan jest chyba za duży. Dobra, dobra, ta łazienka już chyba będzie dobra, bo tutaj będzie dwie kratki na cztery, więc wydaje mi się, że będzie odpowiednia, bo to ma być tylko raczej jedna sypialnia nam się tutaj zmieści, chociaż może w dwie? Dobra, jeszcze zobaczymy. O, to może, żeby tutaj trochę zrobić, żeby nie było tak płasko wszędzie, to tutaj sobie tą łazienkę właśnie damy trochę w lewą stronę i tutaj będzie tak sik, sik, sik i będzie pokój. <laughs> Tak mam nadzieję, że rozumiecie. Także tutaj będzie wejście, tutaj damy jakąś wannę z prysznicem. Tutaj w tej części można by dać jakieś trzy szafki od razu. Od razu trzy szafki, więc na jednej szafce na pewno by się tutaj sprawdziły jakieś dekoracje. <laughs> Na pewno. Także uznajmy, że to będzie ta szafka w rogu. Dobra, tutaj również się zmieści jakieś pojemniki po prostu na szczoteczki, do tego jeszcze dozownik na mydło sobie damy. I tutaj właśnie będą dwie umywalki. I to będzie wystarczająco. I teraz zapomniałam o tym, że trzeba będzie gdzieś tutaj dodać lustro. Więc tutaj na pewno bym chciała może na tej wysokości takie jedno dać i tutaj jakieś takie drugie. Jak to teraz dać, żeby to było na tej samej wysokości? O, teraz chyba będzie git. No nie, no jedno jest dalej wyżej. No nie.
O, dobra, dobra, tylko żeby teraz dać tak, żeby ścianę nie złapało. Dobra, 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 mamy lustra, dobrze. Na pewno na tej <laughs> części tutaj będzie w tym miejscu toaleta, wyobraźcie sobie to. To tutaj sobie damy papier toaletowy. I co jeszcze moglibyśmy tutaj dać? Jakieś ręczniki na pewno, to będzie chyba ta ściana będzie wolna, tutaj koło tej wanny, że tutaj nie będzie właśnie drzwi, tylko tutaj będzie miejsce na ręczniki i tutaj właśnie w tym miejscu sobie <laughs> zrobimy drzwi. Boże, ja już tutaj nie wiem, co się dzieje naprawdę trochę. Także dobra, możemy sobie już chyba usunąć te dywaniki i ja sobie teraz bym chciała taki <laughs> zwykły po prostu dać dywanik na tą podłogę. No czyli to będzie chyba po prostu ten. Także dobra, łazienkę mamy, więc można przejść do kolejnych pomieszczeń. Może faktycznie zrobimy sobie dwie sypialnie. Tutaj zrobimy sobie na przykład może takiego rozmiaru sypialnię, czyli tu będą 3 kratki na 4 kratki, taka troszkę mniejsza. A tutaj w tej części zrobimy sobie trochę większą. No akurat na ten dywan będzie fajnie wyglądała. Także dobra, do tej pierwszej sypialni to na pewno bym chciała, żeby to była sypialnia może jakiegoś dziecka albo nastolatka. Więc dobra, tutaj może sobie damy łóżko w tą stronę. Obok tego łóżka można by wstawić jakieś biurko, więc na tym biurku przydałoby się jakieś dekoracje. Dobra, domyślam się, że gdzieś w tym miejscu będzie to biurko się zaczynało. Dobra, dobra. Także to będzie nasze miejsce na biurko, właśnie tutaj. Chyba będzie dobrze to wyglądało. Tutaj będzie biurko, tutaj będzie wejście na samym środku. Także tutaj może w tej części byśmy sobie postawili jeszcze do tego jakiś po prostu fotel. To by było chyba spoko. Czekajcie, bo ja nie mogę krzesła teraz dawać. Dobra, nieważne. Dałam krzesło, usuwam je, ono tutaj będzie, wyobraźcie sobie to. Dobra, tutaj w tej części na pewno bym chciała, żeby była szafa. Tutaj na dwie kratki. Tutaj będzie łóżko, więc zostaje nam tak naprawdę mała część, żeby coś tutaj dodać i nie wiem, co to zbytnio może być, oprócz tego, że jakąś roślinkę można dać. Albo lustro, czy coś takiego. O, lustro można dać. Lustro to by fajne było w pokoju dla nastolatków. Może weźmiemy sobie takie, nie wiem, różowe i obok tego lustra właśnie tego kwiatuszka. O, albo tutaj w tej części, gdzie ten fotel miał być. To chyba by spoko wyglądało tutaj. Dobra, dobra, <laughs> mamy to, tylko żeby przez ścianę nam nie przechodził. Na pewno chciałabym dać tutaj dywan, ale to tym się zajmiemy zaraz. <gasps> Zapomniałam, dobrze sobie przypomniałam, że trzeba dawać zasłony. Także damy sobie chyba te zasłony te same, które były w salonie, ale sobie zmienimy ich kolor właśnie na jakiś taki różowy, może bardziej zrobimy ten pokój różowy. Dobra, tutaj na pewno będzie łóżko pojedyncze. Tutaj będzie szafa, tutaj będzie fotel, tutaj będzie biurko. Dobra, do tego wszystkiego brakuje nam obrazów, więc może tutaj się uda coś zawiesić, a na przykład takie płyty. Uuu, a to można jeszcze takie obrazki pozawieszać. Dobra, to niech będą takie zdjęcia. O, do tego takie pomponiki jeszcze na ścianę. Dobra, dobra, mamy dekorację, mamy dekorację już po tej stronie. Tutaj będzie szafa, więc nie potrzeba raczej. No tutaj by się coś przydało. Oto damy sobie właśnie takie deskorolki. Mam nadzieję, że one też nie będą <laughs> lewitować. Teraz już wszystko mamy gotowe, także kolejnym naszym tutaj celem będzie umieszczenie dywanu, tym razem prawidłowego. To może weźmiemy sobie po prostu taki zwykły biały, raczej nie będzie tutaj nam psuł żadnego designu i żadnego koloru, który tutaj zaraz użyjemy w tym naszym domku. Tak się teraz jeszcze zaczęłam zastanawiać, że brakuje nam świateł, szczególnie w korytarzu i w łazience, bo ja bym chciała użyć koniecznie jakichś kinkiecików, więc można te kinkieciki właśnie tutaj w łazience nad tymi lustrami zawiesić i jeszcze w korytarzu bym chciała jakieś dać.
Kurde, no nie mogę odpowiedniej odległości wymierzyć. To jest mega trudne, powiem wam, że to jest mega trudne w ogóle tutaj wszystko dać na tym samym poziomie, tak żeby to naprawdę na ścianie wisiało. Dobra. No teraz chyba już będzie dobrze. Tutaj sobie właśnie te dwa kinkieciki będą. Ja może w tym momencie już usunę ten dywany brzydkie <laughs> z tego miejsca właśnie. I dam jakieś takie dwa ładniejsze właśnie z tej strony. Nie będę dawać wycieraczki, bo nie wiem, jakoś tak wydaje mi się, że te podłużne dywany będą lepsze. Także dobra, tak to właśnie będzie wyglądało. Tutaj z tej strony właśnie będzie to wejście. Może jeszcze że tutaj, gdzie jest to wejście, to dodamy sobie parę butów. Parę albo dwie pary, hehe. Dobra, także chyba mamy te pomieszczenia już dokończone. Tak się zastanawiam, czy nie za mało dekoracji jest jakby w kuchni. I też teraz stwierdziłam, że fajnie by było jednak pod ten stół dać jakiś dywan, więc możemy użyć takiego o dywanu, tutaj takiego malutkiego. <laughs> Śmiesznie tak wyglądają, bo niby się tutaj będą łączyć, ale tutaj zaraz będzie ściana. Aha, no i jeszcze tak przestrzennie myśląc, to jak tutaj będzie stół, to do tego stołu by wypadało jakiś obraz nad ten stół właśnie powiesić, więc można by tutaj użyć jakiegoś takiego. On będzie się tutaj o, z tej strony wisiał. Dobra, dobra, chyba nie będzie przenikał przez ścianę, przynajmniej mam nadzieję. Ale dobra, wydaje mi się, że to powinno być tak bardziej nie na kratce samej, nie na krawędzi kratki, tylko tak trochę bliżej. <laughs> Nie wiem, jak to powiedzieć. Dobra, to niech będzie tak. Najwyżej po prostu będzie to źle wyglądało. Dobra, do kuchni nie, już nie będę zdawać żadnych dekoracji do kuchni. Teraz polećmy w stronę sypialni tej drugiej. I tutaj na pewno też bym chciała dać okno, raczej jedno i to będzie właśnie z przodu tego domku i też sobie użyję tych samych zasłon, co w każdym tutaj innym pomieszczeniu, bo one są mega spoko. Tutaj bym chciała dać łóżko. Tak, na pewno łóżko tutaj z tej strony. Tutaj by były jakieś stoliki właśnie do tego łóżka prowadzące. No i na te stoliki no przydałoby się coś dać. Także ja tutaj na pewno z jednej i z drugiej strony <laughs> zdecyduję się na jakieś takie lampeczki. Do tego wszystkiego chciałabym chyba lamele tutaj użyć, <laughs> chociaż to jest ryzykowne pod tym względem, że no ja tutaj nie widzę, czy to dobrze będzie stało, no ale dobra. Zaryzykujmy chociaż może troszkę w tym odcinku. Dobra, takie trochę gęściej dałam, jak widzicie, także chyba będzie spoko to wyglądało. Tutaj właśnie będzie łóżko, tutaj będą lampeczki, do tych lampeczek można by jeszcze jakieś książki dać, jakieś inne dekoracje typu jakiegoś kwiatka. Nie wiem, czy już to mówiłam, ale ja tutaj nie będę zmieniała kolorów tych dekoracji, ja tutaj robię już na oko, to robię na oko, bo po prostu jak coś nie będzie pasowało, to chociaż będzie śmiesznie, a jak będzie pasowało, no to wszyscy będziemy się cieszyć. Dobra, tutaj na ten jeden stolik, który możecie sobie teraz wyobrazić, dałam książkę, dałam lampeczkę, dałam jakiś obrazek, no i z tej strony dałam lampeczkę plus świeczki. Na pewno ta część będzie łysa pod względem obrazów i w ogóle żadnych okien tu nie będzie, żadnych dekoracji, więc wypadałoby tutaj coś na pewno powiesić. To tutaj może takie dwa plakaty po prostu dam. Tutaj na pewno w tej części chciałabym umieścić szafę, no i do tego wszystkiego, nie wiem, chyba biurko się już tutaj nie zmieści. Także najwyżej będziemy operować jakimiś regałami czy coś takiego z tej strony. Ale nie, właśnie, czekajcie, bo to łóżko to będzie tutaj. Tutaj będzie szafa, więc tutaj jeszcze nam zostaje takie jedno wolne miejsce, więc tutaj raczej regał chyba postawię. I do tego może jakiegoś kwiatka tutaj gdzieś może z tej strony, bo tutaj chyba będzie blokowało. No w tym akurat pokoju to za dużo rzeczy się nie zadziało, <laughs> ale na pewno chciałabym tutaj wymienić ten dywan, albo w sumie zostawmy ten dywan, tylko go trochę zmniejszę, żeby właśnie był na środku tego pomieszczenia. No i dobra, <laughs> chyba właśnie tak będzie się nasz dom prezentował, właśnie tak jak widzicie tutaj.
Wygląda to dosyć zabawnie, zdaję sobie z tego sprawę, no ale jak to miało inaczej wyglądać? Także chyba możemy w sumie przejść do mebli już, bo tutaj raczej dekoracji jakichś nie brakuje, z tego co widzę, no w sypialni jest trochę mało, ale z drugiej strony boję się, że zaraz zagrasę to wszystko, a nie będzie miejsca na to. Także dobra, możemy chyba przejść już właśnie do mebli i przejdźmy do tych mebli i zacznijmy sobie właśnie od samego początku, od tego co zaczęliśmy, czyli od kuchni. Na pewno tutaj bym chciała dać kuchenkę, no i w tym miejscu chciałabym dać lodówkę. Do tego wszystkiego, jak widzicie, w ogóle wybieram tutaj z domowego kucharza meble i właśnie chciałabym polecieć w takie tony niebieskie, raczej w taki niebiesko właśnie zielony kolor tej kuchni. No i teraz tak się zaczęłam zastanawiać, że tutaj fajnie by to wyglądało, jakby więcej dekoracji było z tej strony, no ale już nie mogę nic z tym zrobić niestety. No i tutaj na pewno zlew w tym miejscu bym chciała dać. No trochę puste są te szafki, ale no już trudno. Dobra, o dziwo myślałam, że będzie gorzej z szafeczkami do kuchni, jak widzicie, ale one są na odpowiedniej wysokości, więc to mnie dziwi troszkę, ale z drugiej strony się cieszę, bo jakby nie muszę tutaj, wiecie, układać tego altem, nie muszę po prostu się bawić z tymi wysokościami, więc tak chyba właśnie to zostawimy w taki sposób. Coś mi się wydaje, że w ogóle te plakaty są za wysoko, <laughs> ale już też nic z tym nie zrobię niestety. Także tak właśnie się będą prezentowały meble do kuchni. Do tego wszystkiego tutaj na pewno musimy umieścić stół. Stół raczej wezmę sobie szklany, wydaje mi się, że nawet będzie pasowało do tego pomieszczenia. No i na pewno do tego jakieś fajne krzesła, wydaje mi się, że te będą tutaj spoko pasowały, właśnie takie cztery. No i teraz tak się zaczęłam zastanawiać, że tutaj wypadałoby jakiś dywanik jeszcze dodać obok tego zlewu. I tutaj może jakieś po prostu dekoracje na ścianę przy tej lodówce, ale teraz już tego nie cofniemy niestety. Także to chyba byłoby na tyle z tych mebli, z tego co widzę. Także możemy się przenieść w sumie do salonu i tutaj już będzie trochę mniej rzeczy chyba do stawiania, bo wiecie, dwie kanapy, jakiś kominek i tyle. No i jeszcze stolik, sorry. Tutaj mi się spodobał ten kolor, taki właśnie zielony, więc sobie go możemy dać. Tutaj troszkę przybliżyć te kanapy do siebie. Tutaj na pewno stolik właśnie. Ej, wiecie czego zapomniałam? Tutaj nad tą kanapą jakiś obraz powiesić. No nie. I teraz to nie będzie aż tak fajnie wyglądało, jak miało. Smutno mi się <laughs> zrobiło teraz, ale to przez moją głupotę i przez niedopatrzenie. Dobra, teraz z tej strony na pewno kominek chciałabym. Tylko... <laughs> Kto to mierzył? Kto to mierzył? Jakiś budowlaniec spijony. <laughs> Jak to wyszło, że ten tutaj obiekt lewituje? O! Wzięłam większy kominek i już nie lewituje. Dobra, ja to chyba jestem geniuszem jednak bardziej. Cyk. No i teraz wiecie co? Tutaj nam zostało puste miejsce, co ja nie lubię tego pustego miejsca tak zostawiać. No i tak troszkę to będzie teraz średnio wyglądało, ale dobra. Nie może być wszystko idealne. Tutaj sobie może dwa takie, jeden mniejszy, jeden większy damy stoliki i żeby tutaj te dekoracje po prostu były. Raczej będzie pojedyncze, więc można by tutaj w razie czego jakiś regał wstawić, żeby zapełnić tą przestrzeń. Wydaje mi się, że jak postawimy sobie taki, to będzie tutaj dosyć spoko wyglądało ze sobą. O, właśnie, właśnie. I tutaj będzie właśnie to przejście pojedyncze, a do tego wszystkiego dodalibyśmy tutaj jakiś fotel. No i pięknie to by tutaj wyszło. Dobrze, tak chyba zrobimy. O, może nawet taki kolorowy byśmy dali? O, serduszko, jakie słodziaśne. Dobra. Okej, wszystko na trawie jest, <laughs> jak powinno.
Także dobra, salon też już mamy zakończony i przechodzimy do łazienki, w której <laughs> praktycznie nic nie ma. Tutaj raczej bym chciała też polecieć w takie niebieskie klimaty, dlatego użyję tych samych szafek, które były w kuchni i do tego wszystkiego na pewno jakieś zlewy. Zlew będzie biały, tutaj jeden, tutaj drugi, tutaj w tej części, tak jak już powiedziałam, będzie prysznic będzie, tak. I chyba weźmiemy sobie po prostu zwykły z podstawki, taki biały, tutaj właśnie będzie dywanik, tutaj będzie wejście, no i tutaj jedyne co nam zostało dodać, to dodanie toalety, więc toaleta będzie też najzwyczajna. Także tak będzie się prezentowała właśnie łazienka. W ogóle zapomniałam tu jakieś okna dodać, ale no już trudno. Chociaż i tak ja zazwyczaj nie daję okien w łazience. I teraz przechodzimy do tego pokoju, który moim zdaniem powinien wyjść najlepiej, <laughs> ale no nie wiem, czy on wyjdzie najlepiej. Dobra, z licealnych lat na pewno łóżko umieszczę i sorry, że ja tak używam ciągle tych rzeczy, ale też pierwszy raz ogólnie gram tym dodatkiem trochę mebluję tym dodatkiem, bo kupiłam go ostatnio i nie miałam jakby czasu w sumie zobaczyć, co tu jest. Także no dzisiaj też możecie sami ze mną zobaczyć, jakie tu są fajne rzeczy, bo w sumie moim zdaniem są fajne. Tutaj właśnie dodalibyśmy takie łóżko. A jeżeli Wam się oczywiście podoba ten odcinek, to zostawcie koniecznie lajka, suba na tym kanale, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, no i komentarz pod tym filmem z Waszą opinią na temat tego filmiku i z pomysłami na kolejne filmiki. Dobra, jedyne biurko, które nam chyba będzie tutaj pasowało, to będzie to, <laughs> bo ja tutaj dekorację na jednym poziomie dałam, a widzę, że te biurka są jakby trochę dwupoziomowe. Oj, nie wygląda mi no to na funkcjonalne. Słuchajcie. Patrzcie, co tu się stało. To jest bardzo blisko tego łóżka i nie wiem, szczerze mówiąc, czy to będzie funkcjonalne. Raczej nie sądzę, ale no teraz to już tego zmienić nie mogę. Ajajaj, trochę wtopa. No i dobra, tutaj na pewno to krzesło, <laughs> o które już dałam wcześniej. I do tego wszystkiego, no tutaj jakąś szafę fajną. No i to będzie chyba po prostu taka biała. Dobra, no i to by było na tyle z tego pokoju. Tutaj już więcej rzeczy też się nie zmieści, <laughs> żeby coś tutaj dodać. Ale teraz przechodzimy do kolejnego pokoju, którym właśnie będzie też sypialnia do ostatniego w sumie i później będziemy mogli dawać okna i drzwi, także bardzo się cieszę z tego powodu. Tutaj chyba też właśnie z tych licealnych lat byśmy coś użyli. No to po prostu będzie po prostu białe łóżko, po prostu tak powtarzam to dwa razy. Do tego jakieś takie stoliki. O, wiecie co źle zrobiłam? Że one tak daleko siebie stoją. W sensie daleko łóżka stoją troszkę. Ajaja, ja tego nie lubię, ja wolę jak tutaj gdzieś stoi ten stolik, no ale dobra już. Dobra, ale tutaj sobie może umieścimy za to komodę, ale wiecie co teraz pomyślałam? Że jak ja umieszczę sobie komodę, to na tej komodzie nic nie będzie. Nie będzie nad tym w ogóle żadnej po prostu dekoracji, więc ja może sobie jednak wybiorę szafę z podstawki i tutaj sobie ją dam. To już mi chociaż zapełni przestrzeń, żeby nie było tak łyso na ścianach. No i dobra, to chyba mamy też już zakończone, w sensie pod względem tym, że są meble już, więc możemy przejść do dodania tutaj naszych drzwi w końcu. No i to będzie trochę dziwne, bo <laughs> będziemy drzwi dodawać, a ścian nie mamy, no ale dobra. To tutaj może właśnie sobie damy takie pojedyncze drzwi, bo w sumie tak się zaczęłam zastanawiać, że za blisko dałam jakby to, a nie chcę, żeby te drzwi były tutaj, bo to będzie w taki płaski po prostu pokój. O, tutaj są, widzę z tego dodatku fajne okna, w sensie z tego, co sobie kupiłam ostatnio, więc można by jakby dać to okno. Mam wrażenie, że te okna będą trochę wystawać poza naszą ścianę, ale no Człowiek się uczy na błędach, już nigdy więcej tak nie zrobię tego challenge'u, więc nie trzeba się tutaj przejmować kompletnie. Też się cieszę, że te okna są na odpowiedniej wysokości i nie muszę tutaj podwyższać ich, bo wtedy to by była po prostu tragedia. Także dobra, mamy okna już rozmieszczone w naszym domku i teraz wystarczy dodać drzwi do środka. No to wydaje mi się, że też z tych licealnych lat już zobaczymy, jak one wyglądają. Wyglądają chyba nawet fajnie. Dobra, to tutaj będą takie drzwi i jeszcze potrzebujemy łuków do kuchni, czyli do kuchni to będzie, a dajmy sobie gdzieś tak na środku to. No i tutaj do salonu będą, no tutaj w jedynym miejscu, w którym może to być. Dobra, i tak to się będzie prezentowało, właśnie jak widzicie. Oj, wiecie co, teraz ogarnęłam, że chyba powinnam najpierw jakby, znaczy, bo ja ogólnie daję najpierw okna, później robię tam cały dom z zewnątrz, ale teraz się skapnęłam, że ja po prostu zazwyczaj maluję ściany jako taką pierwszą rzecz do pokoju, a tu już dałam okna, więc to, ale nie mam ścian i właśnie jak ja mam to teraz zrobić? No pomalujemy sobie na końcu po prostu to, no bo nie wiem, jak to inaczej zrobić, bo mogę teraz podłogę dać, ale ściany to mogę pomalować dopiero jak będę miała ściany, więc może pomalujmy sobie teraz podłogę po prostu. Mam nadzieję, że rozumiecie z tego mojego słowotoku, o co mi chodzi. Także dobra, no to lecimy właśnie z kafelkami. Kafelki sobie dam, o takie beżowe sobie dam i je sobie dam do korytarza, do kuchni z jadalnią i właśnie tutaj do łazienki w tym miejscu i do salonu i do sypialni chciałabym po prostu dać drewnianą podłogę. Przez chwilę się zmartwiłam, bo zaczęły mi znikać dywany, ale dobrze, są dywany z powrotem. Także jak widzicie, w trochę jasne kolory dzisiaj polecieliśmy, ale wydaje mi się, że i tak spoko to będzie wyglądało ze sobą wszystko. No i co? Teraz najgorsze <laughs> jest to, że teraz będziemy musieli zrobić dach. Nie wiem, jak to mam zrobić, bo nie mogę dać na drugie piętro, tak jakby. Dobra, słuchajcie, bo musimy tutaj utworzyć fundamenty, żebym ja w ogóle mogła dach z tego zrobić. Zrobię sobie fundamenty tylko w tym miejscu i tutaj właśnie już będziemy tworzyć ten dach. Bez ścian, <laughs> ale dach będzie. Nie mam w ogóle kompletnie pomysłu, jak ten dach powinien wyglądać. No i co teraz mi się robi tam na dole? Ja nie chcę tego na dole robić. Co ja robię w ogóle nie wiem. Nigdy tak dachu nie robiłam. Nie no, powiem wam, że ja nie wiem, czy ja taki kształt dziwny stworzyłam tego domu, czy coś takiego, bo tutaj mi się jakieś dziwne rzeczy tworzą z tym dachem. Ja nie umiem dachów robić, czy co tu się dzieje? No najlepiej to by było taki postawić. Co ja się będę przejmować? Dobra, nie wiem, powiem wam, ja to tak zostawiam. Może ten dach nie jest jakiś najpiękniejszy, ale starałam się. Jezu, to wygląda totalnie kartoflisko jakieś. Co to jest w ogóle? To jest tyle dachów. Ale dobrze, tak właśnie się prezentował nasz dach. Oczywiście jeszcze wykończmy go sobie, żeby był jakiś ładniejszy, może chociaż trochę odrobinę, może odrobinę się upiękni przez to. No i dobra, w sumie tak sobie stwierdziłam, że ja przed dachem robię chyba wokół domu jakby cały ogródek i te sprawy, więc możemy się właśnie teraz zająć tą częścią, a później przejdziemy już do ścian po prostu i do fundamentów, czy tam podwyższymy, czy nie podwyższymy, jeszcze zobaczymy. Ale właśnie teraz zajmijmy się ogródkiem, już praktycznie jesteśmy na finiszu. Dobra, jak widzicie, już stworzyłam tutaj naszą przestrzeń wokół tego domku. Tutaj będzie ścieżka do tego domku właśnie z takich kamyczków. Tutaj jeszcze porozsadzałam wokół właśnie tej ścieżki jakieś roślinki. Pododawałam takie różne miejsca z roślinkami, ze skałkami, z drzewkami, jak widzicie. No i z tyłu też zrobiłam takie trochę miejsce na Grilla, no bo tutaj właśnie będzie miejsce na grilla w tym miejscu, bo zrobiłam tutaj takie, można powiedzieć, zadaszenie. Tutaj jest też miejsce do skonsumowania grilla, do poleżenia sobie na leżaczkach, no i tu też są roślinki. Także ostatnią rzeczą, którą nam została, to dodanie tutaj okien, w sensie to zazwyczaj jest pierwsza rzecz, którą robię, ale dzisiaj to jest ostatnia. Dobra, najpierw zaczniemy sobie od kuchni, tutaj właśnie z tym kształtem naszym polecimy w tą stronę. W środeczku oczywiście też będą ścianki dzielące to. Dobra, bo mi widzę, że niektóre obiekty tutaj znikają, czyli dekoracje, niestety, więc tutaj nam zniknęło w sumie taka rzecz jedna, więc ja to po prostu dam za chwilę, <laughs> czy coś takiego. No i tutaj niestety również znikają dekoracje, także ja będę musiała je niestety wszystkie zaraz tutaj porozstawiać inaczej. No i wszystkie dekoracje z blatów znikają, nice. Dobra, ja tutaj porozstawiam te dekoracje tak jak były, no bo jak widzieliście, że to wszystko poznikało niestety. No i dobra, mamy nasz dom tak naprawdę, tutaj nam się niestety poznikały też podłogi, więc ja od razu je tutaj dodam. Ale zastanawiam się, czemu tu jest jakaś inna podłoga. Ej, co tu się stało? Czemu tu są jakieś inne kolory kafli? Nie rozumiem trochę, ale dobra, ja sobie to wszystko przesunę i tutaj przesunę to sobie z powrotem. Dobra, teraz się przyjrzyjmy ogólnie tym dekoracjom, które <laughs> zostały i mam nadzieję, że zostały naprawdę. Także dobra, przejdźmy najpierw do korytarza. Jak widzicie, dobra, te wszystkie dekoracje widać. Tutaj jak widzicie, dużo rzeczy wchodzi w ścianę i wiecie co? Teraz sobie ogarnęłam, <laughs> że my zapomnieliśmy dać tutaj stolik. W sensie ja zapomniałam. I trochę to śmiesznie wygląda teraz, że tutaj lewitują te rzeczy. Matko jedyna, naprawdę ja zapomniałam dać stolika. Dobrze, dobrze, to zdarza się najlepszym. W ogóle tutaj wchodzą te obrazy w ścianę. Nie, dobra, to już w ogóle nie ma sensu tutaj patrzeć na to. Dobra, przejdźmy teraz do salonu. W salonie chyba wszystko w porządku, oprócz tego, że telewizor z salonu przenika przez ścianę do korytarza. Tutaj zapomniałam właśnie tego obrazu powiesić, a fajnie by wyglądało, jakby właśnie tutaj był ten obraz. Do tego wszystkiego, no, przenika niestety przez ścianę ta zasłona. Jest wlepiona w ścianę, tutaj do tego ten fotel również trochę przenika przez ścianę. No i przejdźmy teraz do kuchni. Jak widzicie, obrazy nam wsiąknęło, czyli źle po prostu je wymierzyłam, ale no trudno już. Do tego wszystkiego jest trochę pusto z tej strony, jakbym normalnie robiła coś, jakby po prostu to budowała, a w ogóle nam zniknął zlew. Nice. Jakbym normalnie to budowała, to pewnie bym jakiś plakat tutaj powiesiła, czy coś w tym stylu, jakby stół został. Ten obraz akurat dobrze wymierzyłam, nawet od ściany tak zbytnio nie odstaje, więc to jest akurat spoko. No, myślałam, że będzie lepsza ta kuchnia. Jest trochę taka zimna, bym powiedziała. Myślałam, że będzie taka fajna, bo była fajna, jak budowałam to bez po prostu kolorów. W sypialni, jak widzicie, aha, dywan nam ukradło, dobra, spoko. Ja już go dodaję z powrotem. Dobrze, już jest dywanik z powrotem. W sypialni, tej mniejszej, nic chyba tutaj nie brakuje. Trochę te zasłony, znaczy to okno trochę to okno bardziej do środka dałam. Tutaj jeszcze była jakaś dekoracja na ścianę, to chyba wsiąkła w tą ścianę jednak, więc trochę też szkoda. Do łazienki teraz przejdźmy. W łazience też trochę papier toaletowy w ścianę wchodzi, ale tak to chyba jest spoko, więc no nie jest tak źle, oprócz tego, że zapomniałam stolika i parę obrazów i parę okien, parę zasłon wchodzi po prostu w ścianę. Pomalowałam ścianę, jak widzicie, szczerze ten dom był lepszy, wyglądał lepiej bez tych ścian. <laughs> Ale no niestety wyszło jak wyszło. No i tak się prezentuje domek z zewnątrz, jak widzicie tutaj nam okno uciekło, troszkę zniknęło. I pomalowałam właśnie ściany i mam nadzieję, że podobał Wam się ten odcinek i sami spróbujecie tego challenge'u. Zostawcie lajka pod tym filmem.